Wkrótce na Łysej Górze wielki bal czarownic. Wszystkie czarownice czekają na ten bal cały rok. Już niedługo zlecą się tu na miotłach z najdalszych stron. I żadnej prawdziwej czarownicy nie zabraknie. Będą czarownice górskie, leśne i błotne. Ból, ból, ból! Czarownice od suszy, od mgły, od burzy. Rum, rum, rak! Będą wrzeszczeć, pohukiwać i beczeć, ciskać pioruny i błyskawice.
Ale przede wszystkim, gdy zapadnie zmrok.
Co to było za piosenka?
Wielkie ognisko.
Święto czarownicy, sabat na Łysicy, dalej siostry lećmy w gwiezdny pył. Tańcem opętane, wiatrem potargane, w kręgu tańczmy do ostatnich sił. Niech pękają skały, niech świat zadrży cały, w kręgu tańczmy do ostatnich sił. Święto czarownicy, sabat na Łysicy. Święto czarownicy, sabat na Łysicy.
Kra!
Cześć, kruku. Wkrótce na Łysej Górze wielki bal czarownic.
Kra!
A mnie tam nie będzie.
Kra!
To niesprawiedliwe, nie sądzisz?
Nie sądzę. Wiesz, że jesteś na to za młoda. Masz dopiero sto dwadzieścia siedem lat.
No, niby.
Tak, ale tak bym chciała na bal.
Wybij to sobie z głowy, takiej małej czarownicy nie wpuszczą. Może za sto lat, jak trochę podrośniesz. No i oczywiście musisz się nauczyć porządnie czarować.
Nie wytrzymam tak długo, chcę iść teraz.
Lepiej chodźmy do domu ćwiczyć zaklęcia, hokus pokus i tak dalej.
No dobrze, ale...
Żadne ale, musisz się jeszcze bardzo dużo pouczyć. Czy umiesz już na przykład przywołać deszcz?
Pewnie... Yy, chyba.
Kim jestem? Nikt nie wie. Raz siedzę pod paprocią, raz na drzewie. To jestem, to mnie nie ma. Czasami błądzę w chmurach lub frunę wprost do nieba, do nieba, do nieba. Ten wcale mnie nie znajdzie, kto cicho mówi ze mną, gdy jednak głośno wrzaśnie, odpowiem mu na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno.
To mój ulubiony las. Tu mieszkam. Znam wszystkich, także małą czarownicę. Mnie też wszyscy znają. Może tego po mnie nie widać, ale na pewno słychać. Ja jestem echo, echo, echo. Lubię tak sobie chodzić po lesie i szukać głosów. Jak tylko coś usłyszę, to od razu odpowiadam. No tak już jestem. Ale, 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 gdzieś się coś dziwnego. Z nieba leci. Maślanka? Maślanka, a to dopiero.
Pada, ale to nie deszcz.
Nie deszcz, a co?
Maślanka. Chyba. No tak, lunęło maślanką. Szybko, cofnij to zaklęcie.
Już, już, przepraszam, jestem dziś trochę nieuważna. Teraz się uda. Hokus pokus, alamokus, bęc. No i Co pada?
Pada, ale to nie deszcz.
Nie deszcz, a co?
Żaby! Z nieba lecą żaby! Szybko, cofnij to zaklęcie!
Już, już, przepraszam. To wszystko przez ten bal. Tak bym chciała tam być. A gdyby tak?
Wykluczone!
Ale co mi szkodzi pójść tak zupełnie przypadkowo tam na spacer?
Nie czyń tego!
Uczynię?
Nie czyń tego! Powiadam ci!
Uczynię, uczynię.
Co ja z nią mam?
Polana i miejsce na wielkie ognisko. I krąg do tańca. Niesamowite miejsce, prawda?
Nieprawda!
Tajemnicze, prawda?
Nieprawda!
Oj, widzę, że humorek nie dopisuje.
Nie dopisuję. Dobrze wiesz, że nie wolno ci tu być.
Ale tu nikogo nie ma.
Z wyjątkiem czarownic!
Jak to było? Czy to w lewo, dwa w prawo i podskok? Nie! Dwa w tył, dwa, dwa w tył, dwa w przód i obrót.
Ależ nie, z pewnością było w lewo, w prawo i podskok. No jakoś tak, nie sądzisz?
Obrót, na pewno był obrót.
Podskok! Tutaj pasuje wyłącznie podskok.
No popatrz.
Do niczego.
Już sama nie wiem. Wszystko mi się pomieszało.
Mnie też.
Będzie wielki wstyd, że słynne czarownice nie znają swojego najnowszego tańca.
Wyjdziemy na środek, wszyscy będą patrzeć, a my co? Kompromitacja.
Ja was nauczę, znam ten taniec.
Co takiego?
Co takiego? Ups.
A ty co tutaj robisz?
Ja e, wyszłam na spacerek.
Na spacerek do wszystkich czartów! Coś podobnego. Spotkacie sroga kara.
Ja palę cię piorunem!
A ja potrzymam w bagnie po uszy.
O nie!
O tak!
O tak! Wybaczcie, nie róbcie mi krzywdy!
A cóż to za hałas?
Wielka czarownico, zobacz, kogo tu mamy!
Bezczelna smarkula!
Ta mała targnęła na łysą górę. Do licha ciężkiego, to oburzające.
Bez przesady, siostry. Wy też tu kiedyś wtargnęłyście.
My?
Owszem, wy, jak byłyście w jej wieku. Pamiętam jak dziś.
Eee...
Schowałyście się w gałęziach tego wielkiego drzewa. Podczas tańców zrobiła się taka zawierucha, że podmuch wiatru strącił was wprost do ogniska.
Aj! Było gorąco.
Ale byłyśmy nad wiek rozwinięte i umiałyśmy już bardzo dobrze czarować.
To prawda, byłyście już niezłe w czarowaniu, ale teraz proszę, nie bądźcie dla niej zbyt srogie.
Nie?
Nie?
Moja droga, źle zrobiłaś, że tu przyszłaś. Zakaz to zakaz, ale damy ci szansę. Jeśli się bardzo postarasz, to
To...
będziesz mogła zatańczyć z nami jeden taniec, ale pamiętaj, musisz do tego czasu stać się bardzo dobrą czarownicą. Żegnam.
Będę, będę, będę bardzo dobrą czarownicą, zobaczycie! Zobaczymy!
No i co? Zostawimy to tak? Upiece się jej?
Niedoczekanie. Smarkula musi dostać nauczkę.
Pomyślmy.
Ona przyjaźni się z tym krukiem. Kra, kra.
Lubi ptaszki. Ćwir, ćwir.
Mam pomysł. Wezwiemy wiatr północny.
Groźny
I mroźny.
Niech skuje lodem drzewa, a ptaki zmieni w sople lodu.
Wietrze północny! Przybądź, przybądź, przybądź! Zimno. Cóż to za wicher?
Eee! To ja! Wiatr północny! Groźny i mroźny! Zrywam wszystko na swej drodze. Postrącam wszystkie gniazda w lesie. Lodem skuję drzewa, a ptaki zmienię w sople lodu.
Co takiego?
A tak.
Musisz tak postępować?
Muszę, bom północny.
A gdybyś był południowy?
A to co innego.
Byłbyś milszy? Byłbym. W takim razie. Hokus pokus, alamokus, bęk!
O, jak cieplutko.
Prawda.
O, jak milutko.
Prawda.
Nareszcie będę miał przyjaciół, bo północnego nikt nie lubi.
A przyjaciele, ważna rzecz. A teraz leć i poprawiaj wszystkim humor.
Lecę. Wiesz, jesteś bardzo dobrą czarownicą.
Jestem z ciebie dumny. Uratowałaś nasze gniazda. Muszę to wszystkim opowiedzieć. Kra!
Miau! Ojej, jaki piękny kotek! I w dodatku w butach. Miau! A jaki boski kapelusz mogę przymierzyć? Miau! A dlaczego to miau robisz tak żałośnie? Wyglądasz na bardzo smutnego kota w butach.
Bo ja nie jestem kotem. Miau. Jestem małą dziewczynką, jak ty. Mama kazała mi nazbierać jagód w lesie i zabłądziłam. Miau.
No cóż, to się czasem zdarza, szczególnie w lesie.
Ale ja spotkałam złe czarownice. Naśmiewały się ze mnie, dokuczały i zamiast wskazać drogę do domu, zamieniły mnie w kota. Miu. W dodatku w strasznie ciasnych i niemodnych butach.
Fakt, buty masz obciachowe, ale nie martw się, ja ci pomogę.
Ty? To niemożliwe. Tu trzeba kogoś, kto się zna na czarach.
Tabam, to właśnie ja, mała czarownica.
Jał.
A teraz stój spokojnie i nie ruszaj się. Hokus pokus, garstka ziemi. Niech się w dziewczę kot zamieni. Bęc!
Ojej, jak dobrze! Co za ulga! Dziękuję ci, mała czarownico.
Drobiazg.
Wiesz, jesteś bardzo, bardzo dobrą czarownicą.
Staram się. To co, może teraz podrzucę cię do domu?
Byłoby wspaniale, mama się już pewnie niecierpliwi.
Wskakuj, lecimy.
To okropne!
Odczarowała tą małą niezgułę i jeszcze zawiozła ją do domu.
Oburzające! Czarownik Bąbel jej tego nie daruje.
Czarownik Bąbel jej tego nie wybaczy.
A czy...
To echo mnie irytuje.
Uje?
To echo mnie wpienia!
Pienia?
Mam pomysł!
Ogon myszy!
Ogon myszy! Szczura nos!
Niechaj zniknie echa głos!
Ratunku, pomocy, gdzie mój głos?
Co się stało? Czarownice odebrały ci głos? Jeszcze by tego brakowało, żeby las nie miał echa. Hokus pokus marmolada, niech znów echo z nami gada.
Gadam, gadam, ja gadam, dziękuję ci!
I tak ma być.
Gadam, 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 gadam!
Brawo! Bardzo dobrze się spisałaś. Jestem z ciebie dumny. Zapowiadasz się na bardzo dobrą czarownicę. Muszę to wszystkim opowiedzieć. Krach!
Naprawiła echo!
To skandal! Nie lubię tego lasu!
Ja też!
Niedobrze mi się robi, jak patrzę na te wszystkie ptaszki, krzaki i drzewa. Te ohydne jagody i muchoromony.
Jest! Mam pomysł! Pozbędziemy się raz na zawsze tego lasu i tej małej czarownicy.
W sumie, dlaczego nie? Duchu wielkiego miasta! Przybądź, przybądź, przybądź!
Jam jest duch wielkiego miasta. Kocham beton. Czy jest coś wspanialszego niż beton? Nie! Kocham hałas i spaliny. Czy jest coś wspanialszego niż hałas i spaliny? Nie! No to bierzmy się do roboty.
Co pan robi?
Pozbywam się drzew, są brzydkie.
Co takiego? Drzewa są brzydkie?
A tak, tu będzie wielkie miasto, wyłącznie hałas, beton i spaliny. Czy jest coś wspanialszego niż hałas, beton i spaliny?
Okropne głupstwa pan mówi. Te piękne drzewa to nasz największy skarb.
Zamierzam ściąć je co do jednego.
Nigdy!
Co?
To! Hokus pokus, smoczy kieł, niech przybędzie tu stop cheł, ben!
Aj, gryzą, kują, wszędzie łażą pły, ratunku!
I nie przychodź tu więcej, chyba że z koszykiem na grzyby.
Uratowałaś nasz las. Moje gratulacje. Muszę ci powiedzieć, że bardzo dobrze sobie radzisz.
Sądzisz, że jestem już bardzo dobrą czarownicą?
Na pewno jesteś coraz lepszą czarownicą. Ja jestem pod wrażeniem. Chodź, opowiemy wszystkim.
Widziałaś? Tego już za wiele. Zapchliła ducha wielkiego miasta. Ona sobie z nas dpi. Dosyć tego! Trzeba zasłać na nią chuliganów. Niech zdemolują, niech stratują i połamią. Rozbiją, pobiją, zniszczą.
Od tej pory nie będzie spokoju w tym lesie.
Chuligani! Przybywajcie! Przybywajcie! Przybywajcie!
Łupu, łupu, tu! Kto podejdzie, damy w łupu, łupu, traf! Przyjdziemy strasznie was! Łupu, łupu, tu! Kto podejdzie, damy w łupu, łupu, traf! Przyjdziemy strasznie was! Łupu, łupu, tu! Kto podejdzie, damy w łupu, łupu, traf! Przyjdziemy strasznie was!
Ale kawał lasu do zdemolowania!
Demolować! Ile tu można połamać i stratować? Stratować! Stratować! Rozbić i pobić! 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 A najlepiej to wiecie, co zrobimy?
Podpalić! Podpalić! Podpalić!
A cóż to tacy mili młodzieńcy chcą podpalić?
Nic ci do tego!
A poza tym wcale nie jesteśmy mili.
Wręcz przeciwnie!
Spadaj, mała, jesteśmy najgorszymi chuliganami.
To nic nie szkodzi. Zaraz będziecie najbardziej miłymi chuliganami w tym lesie. Hokus pokus, las wesoły. Bądźcie teraz jak anioły. Będź!
Popatrzcie, drodzy koledzy, jak pięknie jest w tym lesie.
Ojej, jak pięknie, jak pięknie!
Ale czadowo!
No właśnie, jest pięknie, a może być jeszcze piękniej. Musicie tu trochę posprzątać.
Z największą przyjemnością. Ja chętnie pozbieram wszystkie śmieci.
Ja też pozbieram śmieci. Uwielbiam zbierać śmieci.
A ja zagrabię suche liście i zaśpiewam kołysankę małemu misiowi.
Ja też zaśpiewam kołysankę, zaśpiewam, dobrze?
Nie radzę. Zostańcie raczej przy tych zaschłych liściach.
Po raz kolejny uratowałaś nasz las. Poradziłaś sobie z najgorszymi chuliganami. Jesteś bardzo dobrą czarownicą.
Powiedziałeś bardzo dobrą?
Tak, według mnie i wszystkich mieszkańców naszego lasu. Jesteś absolutnie bardzo dobrą czarownicą. Krat!
Dzień dobry. Proszę.
Co to?
Zaproszenie od ptaków, drzew i ode mnie na wielki bal lasu. Będziemy zaszczyceni twoją obecnością.
No proszę, szykują się dwa bale, oba niezwykłe i wspaniałe. Ale cóż widzę, oba odbędą się w tym samym czasie.
Będzie problem.
No właśnie, który wybrać?
Kto czarował dziewczynę i zawiózł ją na miotle do domu?
Ona! Kto naprawił echo? Ona!
Kto zamknął ducha wielkiego miasta?
Ona!
Kto zmienił najgorszych chuliganów w potulne baranki?
Ona!
Fatalnie, fatalnie.
Jak to? Przecież starałam się być bardzo dobrą czarownicą.
Głuptas! Czy ty nie rozumiesz, że dobra czarownica musi być zła? Musi dobrze robić na złe. I im jest bardziej złośliwa i zła, tym lepiej.
Tak, moja droga, one mają rację. Dobra czarownica to zła czarownica.
W takim razie będę złą czarownicą, która wszystkim pomaga.
Co takiego?
Wolę naprawiać świat, niż go psuć.
Skandal!
W takim razie z balonici. Nigdy nie pójdziesz z nami na bal.
Nigdy, nigdy, nigdy!
I pamiętaj, nie waż się zbliżać do Łysej Góry.
Martwisz się, że z balu nic nie wyszło.
Nie chcą mnie tam.
To wszystko moja wina. To ja radziłem ci, żebyś czarami czyniła dobro. Ach, gdybym przynajmniej teraz mógł ci jakoś pomóc.
Ty zawsze jesteś przy mnie, to największa pomoc.
Ale zawiodłem. Zniszczyłem twoje marzenia.
Ależ skąd, mój przyjacielu? Moje marzenia się spełniły. Las i wszyscy jego mieszkańcy są szczęśliwi i bezpieczni. Nie chcę niczego więcej.
Ale z balu nic nie wyszło.
Ależ wyszło! Właśnie wybieram się na bal. Najwspanialszy. Na wielki bal lasu. Z ptakami zatańczę walczyka i z wiatrem zakręcę się w koło. Zatańczę, jak zagra muzyka i bawić się będę wesoło. I hop, zabawa, do rana, do rana, hulaj dusza i hop, hop, góry, do góry, do góry, dół. I hop, zabawa, do rana, do rana, hulaj dusza i hop, hop, góry, do góry, do góry, dół. Hop, zabawa, do rana, do rana, hulaj dusza i hop, hop, góry, do góry, do góry, dół.